W niedzielę dwudziestego trzeciego kwietnia na terenie gminy Kozienice przeprowadzona została akcja charytatywna Pola Nadziei. Podczas niej młodzież ze szkół prowadziła zbiórkę na rzecz Kozienickiego Hospicjum imienia Sługi Bożej Matki Kazimiery Gruszczyńskiej. Akcja rozpoczęła się w godzinach porannych i trwała do dziewiętnastej. Młodzież z puszkami kwestowała między innymi w okolicach kościołów po każdej mszy świętej. O podsumowanie tego przedsięwzięcia poprosiliśmy księdza Tomasza Pastuszkę.
Z sześciu szkół zebraliśmy prawie trzydzieści tysięcy złotych plus dwadzieścia dolarów amerykańskich. Ta liczba jeszcze nie jest zamknięta, ponieważ w tym tygodniu pozostałe szkoły, pozostałe jednostki oświatowe będą przekazywały wyniki kwesty, które przeprowadzili w swoich środowiskach. Pragnę nadmienić tylko, że miesięczny koszt funkcjonowania, utrzymania naszego Kozienickiego Hospicjum Domowego mieści się pomiędzy dwadzieścia a dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Za ten gest, za każdą wrażliwość, za takie poczucie, że jest to nasze wspólne dzieło, z całego serca Państwu dziękuję, nie pomijając nikogo. Dziękuję dyrektorom szkół, nauczycielom, dzieciakom, wszystkim instytucjom i ludziom wrażliwego serca, którzy nie przechodzili obojętnie obok naszych wolontariuszy. Niech Pan Bóg za wszystko wynagrodzi. Bóg zapłać. Dziękuję bardzo z całego serca.
W zorganizowanie i przeprowadzenie akcji zaangażowało się wiele osób. Jak podkreślił ksiądz Tomasz, to dzięki nim to przedsięwzięcie się udało.
Pragnę z całego serca podziękować za wzięcie udziału w naszym bardzo ważnym dla nas wydarzeniu. Nie ukrywam, że na tę okoliczność specjalnie przypiąłem logo naszego hospicjum, bo w to serce hospicyjne wpisują się serca każdego z Was, drodzy Państwo. Serdecznie dziękuję panu burmistrzowi Piotrowi Kozłowskiemu, dziękuję Urzędowi Miasta Gminy Kozienice, którzy zawsze nas wspierają i nam patronują, też temu dziełu patronowali, prosząc i angażując szkoły naszego miasta i naszej gminy, aby podjęły, aby wzięły udział w naszym wydarzeniu, w naszej akcji. To też się zadziało bardzo konkretnie. Na dłonie pani Pauliny Zawadzkiej, koordynatora wolontariatu szkolnego dzieciaków ze szkoły numer jeden, pragnę podziękować wszystkim nauczycielom wszystkich szkół, które zaangażowały się w naszą akcję, zarówno z naszego miasta, jak i z gminy Kozienice.
Kozienickie Hospicjum działa od pięciu lat. Aktualnie wspiera około czterdzieści przewlekle chorych osób.